Siemaneczko, z tej strony Xyrion, witajcie w kolejnym odcinku z grą Biomutant. No i zapraszam do oglądania. Ta góra mnie korci. Z tamtej strony można do niej wejść. Mam jeszcze szafeczki jakieś. I tak zrobimy. Później dojdziemy do tego koniec linii, bo tam też może tam gostek coś da, no zobaczymy. To akurat mamy szybką podróż. Elegancko, szybko się tam znajdziemy. Jedziemy z koksem.
Świat pełen jest tajemnic, które tylko czekają, by ujrzeć światło dzienne.
No tutaj rusznikarski warsztat. Już? Dobra, ogarnięte. Easy. Tam coś lata.
Stary Nom-dom. Przynosili ci tutaj ciepłe jedzenie.
Nie wiem, z kim się bić tu tak naprawdę.
Super efektywnie!
A, on już zginął.
Protonowanie.
Halo, halo, co tu się dzieje? Was wszystkich rozwalę. Akurat mamy mocną broń.
Ty. Cierpienie.
Cierpienie i śmierć. Już? Wszyscy? Było zaczynać?
Złomniście.
Było się bić w ogóle? Sprowokowali mnie tylko.
Spójrz tylko na ten plastizłom.
4 super łupy. Nice.
No dalej, łap go.
Panorama. Chodź tu, ziemniaczku.
Dla niektórych noc oznacza strach.
A dla innych szanse. Super łup, bardzo pięknie.
Myślałem, że jakiś komputer.
Cedain Yah.
O!
Dobrze, że spotkaliście się z Zielonkiem. Cieszy się, że ktoś taki zajmuje się drzewem życia. Ma do tego rękę.
Papa Zunu. Cedain Yah.
Okej. Myślałem, że to więzień, ale nie. Na górę teraz musimy wejść. O, jest tutaj wejście. Myślałem, że będę musiał skakać. Mamy maszynę, mamy bonus. Ach.
Zabieraj co chcesz.
O, super łup. No to może w tej maszynce będzie kolejny super łup.
Musisz ustawić pokrętła tak, aby były dopasowane.
Jednak nie. Chyba nam dach tylko został. Ups. Zepsułem. No, ewentualnie okolica, no.
Dawać tu noc.
Nie ma tu dużo miejsc, żeby ukryć super łup. No a tam schowali. Ja pierdzielę, wiecie co? O nie! <laughs> Spadliśmy. Udało się. O wow, kluczołeb. Ach, ukończyliśmy ten obszar z bólem, z małymi trudnościami, ale się udało. Lecimy dalej. Miucie.
Mrok spowija świat.
Chodź, panie Miucie, chodź.
To plac Puttigórka. Zanim świat zaczął się sypać, niektórzy próbowali budować nowe rzeczy.
Aha, złapcie mnie, jeśli potraficie.
O, czujesz to? Gdzieś w pobliżu czyha biozagrożenie.
To dużo tego biozagrożenia jest. Super łup. Uuu, ładownik. Pięknie.
Wolisz się zabunkrować, czy ruszyć przed siebie?
No, wolę się bunkrować.
To by zostawił gumizłom na pastwę losu.
Też się tłuką. No co ja się będę wtrącał? No tam mają jakiś konflikt, to nie moja sprawa. Trzeba sprawdzić, czy to... Oj. No dobra, tutaj nie za wiele. Ups. Ups, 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 ups. Nie. Super łup. Najgorzej, że to trzeba od nowa zbierać, nie? Nie mogę tu przywołać przypadkiem tego? Szkoda. Zrobiłbym porządek. Nie da się tu wejść. Z tej strony też nie. Najpierw sobie po prostu brzeżki tutaj ogarniemy. Później się zagłębimy tam, no nie? Nic nie ma. Tu nic nie ma. Nie no, chcecie się tłuc, to się tłuczcie, co ja się tam będę do was brał, franżalo. Ach, dobra, przez nich nie... No dobra. Już mogę. Dobra. Dosyć.
Promieniuje.
Bardzo mocna jest ta broń.
Pora obrać własną drogę.
Już pogodziłem wszystkich. Dobra, tu ogarnęliśmy. O, biopunkt. Dziwna muzyka. Spotkam tu jakiegoś brzydala. Puttigórka. O, farma ta z panelami słonecznymi. O, tu coś jest. A, słoneczne lustro, okej.
Teraz musisz jedynie uruchomić słoneczne lustro. O, to słoneczne lustro. Ustawiasz je w kierunku słońca i zyskujesz iskrę. Obróć je, żeby lśniąca część była skierowana ku świecącej podniebnej kuli. Udało ci się ustawić lśniątka jak należy.
O! Kurde, fajne. Ale to już teraz dostałem? A, bo to koniec, bo to jedno było. No dobrze. Tam się tłuką. Dobrze, słuchajcie, no zobaczmy. Już jak dostaliśmy coś fajnego, no to zobaczmy, no. Trochę lepsze przebicie, mniejszy zasięg.
Czas wytoczyć ciężkie działa.
Zobaczmy tu. No, tu nie mamy lepszego. Czy gorszego. Pistolet nie ma. O, ciekawe. A tu? Nie. Dobra, no to chyba nic. Będę miał pistolet, zobaczymy, czy się sprawdzi. Dobra, jeszcze tu widzę kontenery i ładujemy się tam do... Ojej. Kurde. Niebezpiecznie tutaj. Tu jest coś. Do karabinu. To nie było tu mocne.
Dobra.
Zwycięzcy mogą iść dalej.
O, o, o. Udało się. Dobra. A, on nie ma... <laughs> Dobra. Lekko się zdziwiłem. Wow. A, olej. Ha, ślizga się. Da się go podpalić? Aha, bo to oni rozlewali, okej. Cuksiki i te inne. Dobrze, awans. Dajmy sobie trochę siły.
Bicki puchną.
Dobra. Pięknie. Jeszcze stracona dusza i 3 super łupy, proszę państwa. To jest stracona dusza. Super łup, jeszcze 2 super łupy. Czy są może gdzieś tutaj? O to jest pytanie. Dobra, uratujmy zioma. Witaj.
Untlump. Untlump Fabs Waksa ush intabadan Monteon Astuni.
Oczywiście, że pomożemy. No, no i proszę bardzo. <clears throat> A teraz tak, jeszcze 2 super łupy. Tutaj na górze nie ma nic. Dobra. Zazwyczaj na dachach nie było skrzynek. W takich miejscach były, ale też nie ma. Dobra. Tu, czy tu coś jest? No, tam się tłuką oczywiście.
Tak daleko faktycznie jeszcze nie zaszliśmy. Chyba. A nie, kurczę, tu byłem. Ojej. No tu jest jeszcze mała skrzyneczka. O, z super łupem. <laughs> Kurde, schowana. Jest. O kurde, coś mocnego. Załóżmy to. Powiem wam, że zapiszę tą grę. Ale po prostu masakra. Miał wycinania. Mamy taką kurtałkę i mamy o wiele, wiele lepszą. Tutaj też by wypadało, kurczę, mnóstwo z tych rzeczy. To ja to po prostu posprzedaję wcześniej kiedyś tam. I teraz tak, tą co mamy, to po prostu ją rozłożymy. I chwila, moment. Już nie wiem, którą mieliśmy. Ona znikła tam gdzieś, poszła, pewnie to była któraś z tych, nie? No ta, 47. Daj ta spokój. To co weźmiemy teraz.
Tworzenie czas zacząć.
No, pan, oczywiście, że tak. Łukownica, coś mocnego. Pięknie się komponuje z naszym rękawem. Jakie mamy najmocniejsze? Później się będę bawił. Kolejna łukownica. Proszę bardzo, jak symetrycznie. Plecy? No, <laughs> Wydechograd. 1000... No. Śrubokrzynka. Niech będzie. Pięknie pasuje nam na plecach. No i tu miedzidynks. O, jak będziemy jak Iron Man. Dobra. No słuchajcie, elegancko. Zobaczmy sobie jeszcze. Oj, trochę nam się pokręciły te. Ciężko będzie mieć lepsze spodnie. Może na razie sobie damy spokój. Dodatki bardzo dużo dają. Nie wiem, czemu te są akurat takie super. One mają bardzo dużo odporności. Gacie lotosów.
No dobra, na razie chyba wystarczy, a jeszcze biopunkty. Będziemy się dusić? Chyba nie. Nie dusimy się. Niech wejdzie. Ale nie utopił się. Liczyłem, że się utopi. Ciekawe, bo... Aha, tego nam brakuje, tego nie mamy. No to... No słuchajcie, no. No i wszystko 100% chłe, chłe. Dobra, chodźmy stąd, bo już mam dość tej Puttigórki. Koniec linii. Powiem wam, godzinę się męczyłem, żeby ogarnąć to.
Kompata.
Znaczy nie godzinę, tak... Kurde, nie, ciężko mi powiedzieć, 40 minut może.
Pa. Podo. Pore pakat.
Dobra, mi tutaj więcej nie pomoże. Ale mamy do szabrowania. O, jest globus.
Musisz zakręcić globusem.
Oj, nie wiem czy... O, udało się. Ostatni ruch. Się trochę zamotałem z globusem. Czy jeszcze jeden globus nam pozostał tak ogólnie na świecie? Naszym biomutantowym. To nie ma, myślę.
Czy pośród drzew czai się coś złowieszczego?
O, jest. Nie ma nic? Trzeba patrzeć po dachach, bo oni często tam chowają różne rzeczy. Przecież. Dobra, tam nie wejdę.
A, budka.
Zakręć uchwytami skrzynki kontrolnej, żeby drędnąć.
Zrąbałem. Jeszcze raz.
Zakręć uchwytami skrzynki kontrolnej, żeby prąd by to strzelił.
A.
Zakręć uchwytami skrzynki kontrolnej, żeby drędnąć.
Udało się.
Podłączone i gotowe.
Szkoda, że zielone te rzeczy wypadają. Przecież bez sensu, to jest słaba nagroda strasznie. Dobrze. O. Nie ma nic. A tu? Też. Okej, no tu na dachu nie ma już zbyt wielu rzeczy. Mamy teraz tak, samochodziki. O, jest super łup. Pięknie. Totem zasobów jeszcze i bioblob. To pewnie gdzieś niedaleko, no. Totem zasobów i bioblob. Tam jest totem zasobów. Najgorzej z szukaniem chyba tych super łupów, kurczę. Inne rzeczy się w miarę wyróżniają. No tutaj są wywalone te, to pewnie będzie. A jest nawet tamten bioblob. A, co? Ojej, nie zauważyłem. Patrzcie, byłem na dachu i nie zauważyłem tej linki, że tam zjechać. O, ciekawostka. O kurde, spadł. Aha. Dlaczego?
Nic się nie powstrzyma.
Jest, udało się. <laughs> Kto i gdzie? Zostaw mnie. A, zdeptał mnie. Au. Dla draniu. Szkło odłamek. Broni są przerażające tutaj.
W końcu widać horyzont.
No i pięknie. Obszar ukończony. Wspaniale. Później się zajmiemy szalejącymi bandytami. Możemy sobie tam przejść już. Dobrze, moi drodzy. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.